Jakie są takie pierwsze, najbardziej alarmujące objawy, na które trzeba zwrócić uwagę, że coś się faktycznie dzieje nie tak? Oprócz właśnie tego, że jakieś zmiany wyczujemy.
Tak.
Czy jest coś, co jeszcze daje znać o sobie?
Najczęstszym takim pierwszym objawem rzeczywiście jest uczucie stwardnienia jądra. Czasami jest stwierdzane zupełnie przypadkowo podczas kąpieli, podczas higieny. Czasami pacjent wyczuje nie tylko stwardnienie, ale jeszcze dodatkowo jakieś zgrubienie albo dodatkowy guzek, który do jądra przylega. W sposób taki mniej częsty zdarza się, że pierwszym takim objawem jest uczucie ciężkości. Czyli podczas uprawiania sportu zauważamy, że prawe albo lewe jądro jest jakby takie zwracające na siebie uwagę. Po dłuższym biegu czujemy, że coś jest nie tak, że do tej pory nie czuliśmy jąder, nie mieliśmy ich świadomości, a teraz jednak coś się dzieje takiego, że jest pewien dyskomfort. To nigdy nie jest ból, to jest raczej takie uczucie jakby pociągania, jakby zwiększenia masy.